Witam, jestem Krzyżak Games, to druga połowa naszego meczu.
Давайте внимательно смотреть. Очень часто именно первые десять минут дают нам ответ о возможной смене тактики тем или иным тренером.
Nadal mamy Rusków. QWERTY już leci beze mnie.
No lecę, już na ciebie nie czekam, bo mnie wkurzyłeś,
Не доработал защитник, как легко дал себя пройти.
Czym?
А, таила в себе угрозу эта подача, таила, но защитник справился.
że tak wygrywa. O ty Sprite. Nie chcę jakoś wjeżdżać za bardzo, bo już tutaj jeden na żółtą.
Отборолись оба по полной программе.
Ej, no toż...
Прочитал он эту передачу и легко ее перехватил.
Gdzie?
Это шанс.
Ale leciało na okienko.
Настоял голкипер этот мяч, но не может удержать его в руках.
No wiem, że masz dobrego bramkarza.
No wiem. Ale ty też masz dobrego.
Tylko...
Маленькая пауза перед подачей углового удара.
Na pewno, Jan Rafael. Kto to... Znasz w ogóle takiego gościa Rafaela?
Rafaela?
No nie znasz właśnie. No to to nie jest dobry bramkarz. Jakbyś znał, to byś... Jakby go przynajmniej jeden człowiek na świecie znał go, nie? Jakoś tam...
No
Очень важно уметь
Do...
ej, niszczą mańkę.
защите перехват.
No ale się przełączyłem, kurde.
Пошла борьба. Плотность игры – непременная составляющая футбольного матча.
Głodna.
Tym... Ja mam bramkarza dobrego dla przeciwnika, że daje...
Aj, kontuzja, nie. Ko, kto, ko?
Toż nie ma...
A nie, nie, dobra.
Robisz tak samo jak Miłosz. Że...
Myślałem, że kontuzja.
No i przecież... No i widzisz, przecież zostałem wybity z rytmu i...
Казалось, защитник сыграл идеально, но только казалось.
Bo to jest tylko symuluje. Ech. Ech. Coś spalony!
Вот шанс забить.
Gol! Nie było spalonego.
Gdzie? Toż... Spalony był, patrz. Toż... Z, z, to już wyszedł sprzed tego.
И это уже второй гол, второй
Pokaż.
No patrz!
Nie.
персональный гол в нынешнем поединке.
Ale tamten, tamten.
No toż widział, jak tam... Toż tamten był ten.
Команды соперника тоже сделать такую игру заставляют беспрестанно
No toż patrz, że był za tym.
A to nie ten wszedł.
радоваться. Мало того, что сам герой, еще и дают поворот.
Ale to on był przed tym. To, toż to się nie, nie powinno liczyć.
Банальная комментаторская фраза «игра идет в одни ворота».
A wtedy ja przegrałem i co, żyję.
А подстраховочка, похоже, запоздала, атака
Ups.
Nie ma chłopie.
может получиться быстрой.
Oj, panie, panie.
И это желтая карточка.
Zaraz będzie szczanie, szczanie.
Co z ciebie wyrośnie? <laughs> Sio, szczeli, szczeli.
Достойно уважения, конечно, желание игроков вот этот удар на себя принять.
Oj! Krzywo. E, what?
Посмотрите, как толкаются игроки.
Nie wiem, o co chodzi. Ale wiem, że powinno być dla ciebie. Jak kurde, jak Batman skacze.
Из-за боковой будут вбрасывать.
No. Graj,
Вовремя вступил в
Ojej!
kurde.
борьбу, правильно позицию выбрал, был достаточно агрессивен в отборе и получил по заслугам.
Ja, żeby mi ten nie zjechał jak ten yy, gościu. Po schodkach do szatni.
Вот, пожалуйста, его команда будет сбрасывать мяч из-за
Na dupie.
A już mu się nie chce grać, ja?
боковой.
Było, by, było to widać.
Komu?
No, było widać, że, że tamtemu z nagrania już, już mu się nie chciało grać. Już, już był zmęczony, tak?
Powiedz widzom.
Не слишком ли высоко, не слишком ли долго летит мяч?
Ech!
E!
Co?
Możesz powiedzieć widzom.
Co?
O jeździe po schodkach.
No, to ty sobie powiedz. Twoje widzę. Twoje, twoi widowni.
A ty to widziałeś.
A ty to też widziałeś.
Tylko raz, raz w życiu. A ty więcej pewnie.
A ja to... Nie, a pierwszy...
Совершенно не обязательно атаковать по центру, можно и флангом,
Też. Pierwszy raz w życiu takie coś
Ej.
как то, что мы видим теперь.
widziałem. Takiego typu filmik.
И
I? Aj,
I...
очень опасная, а то тому,
na okienko leciało.
Gówno.
вратарь мяч забрал намертво, кажется, что и не было ничего.
<laughs> Zjechał pierwszego. Uwaga, podał. Podał? No nie, no ci już... Oni też za wolno reagują.
Ну и кто в штрафную эту передачу готов принять?
Ech, wykop!
Игуаин. И вот после этого жесткого отбора мяч переходит к сопернику.
Ja. Higuain.
Ej, ruletki nie zrobisz.
Игра продолжается, а вот спор выглядит завершенным.
No, brawo.
Я думаю, что многие зрители уже покинули трибуны, голов давно нет, а перевес одной из сторон велик и при игре, и по счету.
Ej, no, dziękuję. Dziękuję.
Sędzia nie było.
Судья фиксирует офсайд.
Ej. Tam to mogło się nie
Опасный
No nie,
liczyć, ale to...
момент уже в прошлом.
no już trzy zero to jest osiemdziesiąta piąta minuta.
Już!
Już, ja też się zdziwiłem.
Ja cię nie mogę.
Jać.
E.
Своевременный перехват, можно перевести дух.
Może jednego honorowego. No,
Samobuja ci nie wsadzę.
no nie chce mi się.
Игуаин.
A będzie tak jak ostatnio w lidze rosyjskiej. Chcesz wybić? A gol, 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 gol.
Koniec. To byłoby na tyle.
Ну что ж, матч окончен, крупная победа три ноль.
Jak mówiłem w poprzednim odcinku, możecie komentować, lajkować. Najważniejsze subskrybować. A ci, co subskrybowali, nie muszą. Także trzymajcie się.
Do widzenia, cześć.
No, dokładnie.